Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w dwunastym dniu Vlogmasu i za nami, słuchajcie, już połowa Vlogmasów, także już za dwanaście dni będziemy szykować Wigilię. Słuchajcie, ten czas tak leci. E, słuchajcie, ja się zbieram, mam kilka rzeczy do załatwienia. Jestem w zasadzie pięć minut spóźniona, więc muszę się naprawdę bardzo szybko zbierać. Ja z rana troszkę pozałatwiam. Zobaczymy, jak mi to wszystko pójdzie. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na spędzenie tego dnia z nami. Wracam właśnie z ploteczek od mojej przyjaciółki i słuchajcie, zobaczcie, jaką piękną rzecz tu od niej dostałam. Czy zostanę jej świadkową? Także zobaczcie, jakie cudowności. Powiem Wam, że bardzo się cieszę. Jestem w ogóle bardzo wdzięczna, że mam taką osobę przy sobie. I słuchajcie, no szykuje nam się bardzo fajna impreza, także bardzo, bardzo, bardzo się cieszę.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w sobotę trzynastego grudnia. Ja, słuchajcie, kończę drugą kawkę, a jest dopiero po godzinie dziesiątej, słuchajcie. Dzisiaj zapowiada nam się bardzo fajna impreza. Idziemy z Dawidem na taką jakby imprezę firmową, e, która odbywa się u, u która jest z jego firmy. E, także ja na dwunastą mam makijaż. E, no i co? I dzisiaj będzie taki luźny dzień. Połączymy, połączę tego vloga wczorajszego. Powiem Wam, że wczoraj e, wróciłam, wróciłam do domu, odebrałam Adriankę i tak, słuchajcie, po tej nocce w zasadzie nic się kompletnie nie działo. E, także tak nam wczorajszy dzień zleciał, a dzisiaj zapowiada nam się e, fajny, fajny wieczór i fajna noc. Adrianka dzisiaj zostaje z dziadkami, a rodzice mają dzisiaj wychodne.
I już słuchajcie, kolejną kawkę, już dzisiaj nie zliczę, ile tych kawek wpadło, ale zobaczcie, mam już makijaż, e, także jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się podoba makijaż, e, także zaraz jeszcze tylko szybko włoski, e, wskakuję w kieckę i e, będę gotowa, ale oczywiście najpierw kawusię trzeba wypić. W ogóle z tego wszystkiego w ogóle wczoraj nie otworzyłam kalendarzy adwentowych, nie miałam po prostu, słuchajcie, siły po tej nocce, e, także już odpuściłam i mówię, dzisiaj sobie otworzę e, dwa okienka, także dzisiaj biorę dwunastkę e, i trzynastkę i zabieram się za
Otwieranie, tutaj już mam resztę naszykowane. Mam nadzieję, że słuchajcie, w poniedziałek ogarnę te wszystkie rzeczy. Poukładam to już świąteczne, świątecznie, bo powiem Wam, że naprawdę tyle się dzieje, że ciężko jest nawet, słuchajcie, znaleźć tą, te dwie godzinki, żeby ogarnąć te ozdoby, ale mam nadzieję, że w końcu w poniedziałek mi się uda, także ja już, słuchajcie, zabieram się za otwieranie. I zacznijmy od kalendarza od Mikołaja.
Otwieranie.
dwanaście, jedenaście, trzynaście, wczoraj był dwunasty, ok, musiałam się zastanowić jaki dzień. Ok, tu chyba mamy jakąś maseczkę do ciała, albo słuchajcie, jakieś takie, takie płatki do twarzy, ok, które odświeżają i myją skórę.
Takie
Ok, jestem ciekawa tego produktu. I trzynastka. Co my tu dzisiaj mamy? Wygląda chyba jak, słuchajcie, rękawica albo jakaś e, gumeczka, także pewnie coś, coś z tego rodzaju. To zaraz sobie za chwilkę otworzę, żeby nie przedłużać. Przedłużać. E, dwa na... Oj, chyba mi coś, słuchajcie, uciekło. Okej. Nie wiem, słuchajcie, co się stało, ale chyba mi jakiś produkt uciekł z dwunastki. Ale dobra, słuchajcie, to nic, po prostu e, nie będzie. Znajdę go kiedyś. <laughs> Dobra, i słuchajcie, trzynastkę. O, trzynastka jest. O, może będzie akurat dwunastka w trzynastce. Okej, jest. W dwunastce była taka spinka. No okej, to taki zapychacz trochę, <laughs> ale okej, może być. U, jaki grzebień, słuchajcie, i zobaczcie. I w trzynastce był taki e, szeroki grzebień. Słuchajcie, czasem do układania włosów się przyda, e, więc okej, może być. Dobra, i teraz najlepsze kalendarze, czyli od mojej siostry. E, dwunastka, chyba jakiś ciuch. A tu jest, ja, wiecie co, w trzynastce obstawiam, że to będzie mój płyn micelarny. E, tak, <laughs> tak czuję pod ręką. Zobaczcie, co ja tu mam. A, jakie piękne skarpety świąteczne. Ja uwielbiam skarpety świąteczne, więc bardzo, e, bardzo się cieszę e, z tego okienka. Dobra, i lecimy kolejne okienko. Widzicie, słuchajcie, wiedziałam, to jest mój ukochany płyn micelarny, także bardzo się cieszę, bo używam go, więc to jest super sprawa i do tego batonik, także bardzo, bardzo dziękuję.
Moich marzeń i lęków, moich straconych dni, moich łez. Wstajemy, wstajemy!